Cześć ludzie kochane. Słuchajcie, w poprzednim filmie, pod poprzednim filmem, jeden z moich widzów napisał komentarz, żebym przy okazji pozdrowił Jacka z Rybnika. To wymienił dzielnicę, ale nie pamiętam. No więc Jacka z Rybnika i ojcu Pawła życzył dużo zdrowia. Ja to zrozumiałem ojcu Pawłowi, ale to mniej więcej co ja zrozumiałem. Słuchajcie, ja wam powiem taką rzecz. Jeżeli ktoś będzie chciał, żebym jego pozdrowił, czy tam znajomych, znajomych pozdrowił, to po prostu pokażcie ten film. I powiedzcie, że ja pozdrawiam wszystkich i wszystkim życzę dużo zdrowia. A jak i trzeba, to się pomodlę za chorych. Także to taki króciutki film. Przy okazji pokażę, że jestem, jeszcze istnieję. Dobra, trzymcie się ludzie kochani. Aha, jeżeli ktoś w komentarzu napisze, napisze, proszę pozdrowić tego i tego, a postawię serduszko, to znaczy, że pozdrawiam. Nie będę dla każdego nagrywał filmu. Dobra ludzie kochane, trzymcie się. Cześć.